Pamiętamy to pożegnanie, ale też, choć młoda to wspólnota, to bardzo dojrzała, bo Pan Bóg potrzebuje kapłanów do różnych zadań i Boża Opatrzność w Kościele Lwowskim u księdza arcybiskupa wyznaczyła właśnie to zadanie, które przecież jest kontynuacją już pracy wcześniejszej na Ukrainie księdza prałata naszego jubilata. Ale poprzez lata pracy w naszym dekanacie pozostawił wiele dobra w naszych sercach, kapłanów naszego dekanatu. A więc wielka nasza wdzięczność, ilekroć przybywamy tu do tej wspólnoty, do tego kościoła. Nieodparcie nasza myśl serdeczna biegnie do Lwowa i wraz z przekazanym darem od kapłanów naszego dekanatu chciałbym życzyć, by Pan Bóg błogosławił, by te zadania, które ksiądz jubilat spełnia, urastały, bo tam wszędzie, gdzie jest miłość, wszystko pięknieje. Niech Pan pomnaża Twój trud, Twoją pracę i w pielęgnowaniu powołań kapłańskich, formowaniu, by rozwijała się archidiecezja lwowska, z którą przecież tworzymy wspólny Kościół Jezusa Chrystusa.